Dobry wieczór, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Co dziś będziemy robić? Dziś będziemy się trochę bawić a, z rdzą. Ściągniemy tutaj z tyłu, co jest pod zderzakiem, tą, tą blachę dużą, ona była bardzo zardzewiana i wyczyścimy ją i wymalujemy. No i przyszły mi tutaj te, te blaszki, które jak pamiętacie z poprzedniego filmu pod tymi tutaj miały być, ale już je zjadło. Także kupiłem je używane. Są w jakim stanie są, no ale za dwadzieścia pięć dolarów trudno. Poczyścimy, wymalujemy i będą, będą dobre. Co resztę? Chciałbym to zrobić tak, jak się to robi, nie? Wszystko wyściągać, co zardzewiałe, poczyścić i... No i wymalować, ale to się tak nie da ze względu na czas, bo robię tylko wieczorami, no i miejsca też nie ma, nie? Żeby to się wyrozkładać z tym i w jeden dzień to wszystko zrobić, także trzeba niestety, ale po troszkę. A co zrobiłem w tygodniu? W tygodniu nic nie zrobiłem dużo. Tu zacząłem troszeczkę sandować, primerować. No, gdzieniegdzie już wychodzą te dziurki, trzeba to będzie potem zabandować. Tu wszystkie nierówności wychodzą, także pomału, pomału, pomału jedziemy z tym. Także ja ubieram GoPro na głowę i idziemy ściągać ten błotnik z tyłu. Może już niedługo przyjdą lampy, także będziemy tam już robić to tak, jak ma być. A na razie będziemy się bawić z... No i niedługo trzeba będzie ten silnik rozbierać. Także zakładam GoPro i działamy dalej. O to właśnie mi chodziło. Ja to miałem wyrzucić, ale jak uwidziałem, ile to kosztuje, także <laughs> pogodziłem się z tym i...
To nie jest lekkie, powiem wam. I tak to wygląda. Wezmę odkurzacz, wyodkurzam to. No i zaraz będziemy się brać za czyszczenie. Teraz tak, to musimy delikatnie wyciągnąć. Bo to się nam przyda. Teraz to musimy wyrzucić. Tu już ktoś coś kombinował, bo są i nity, i śrubki. Tego nam nie trzeba. To nas właśnie, to nam właśnie przeszkadzało. Zderzak ten dłuższy z G T, on siadał dotąd, a ten z Kobry właśnie będzie siadał chyba dotąd. Albo gdzieś tak tyle. Zrobiłem zdjęcie temu i dałem na Facebook, na tą grupę znawców i czekamy, uwidzimy, co, co mi odpowiedzą. Także przewiertujemy te nity, to ściągamy i jedziemy dalej. Ale gdzie ten klucz jebnął? To może to nowe wszystko. Mogłem troszkę poczekać, aż to W D czterdzieści zacznie działać. O, aha, szybko to zrobimy, widzi mi się. Kręci się z dołu. Nie mogło się to urwać. To tutaj ktoś dał na gwiazdkę. Tu też jest plastik i tu też jest plastik. Coś tu było kiedyś kombinowane.
No, byłoby. Teraz weźmiemy sobie sendereczkę, wyczyścimy, no i będziemy wiedzieć, czy coś z tego będzie, czy nie. Weźmiemy sobie to i no z, z rzadszym papierem widzimy, co się tu będzie robić. Naprawdę tego już nie zrobię. To jest za cienkie, żeby więcej to polerować, więcej to czyścić. Po prostu będę miał oczy otwarte. Jak się pojawi takie coś, to kupię nowe, a zaraz to przejadę podkładem i myślę, że będzie. No i mamy drugi dzień. Wczoraj trochę przyśpiecowałem, bo chciałem to przyspieszyć, chciałem to skończyć i tak się nie udało. Wygląda to tak, nie najgorzej, ale tu w tych małych są duże braki, dużo niedociągnięć. Można to trochę lepiej zrobić. O, tu z tych rowków nie powyciągane nic. Także muszę to troszeczkę poprawić dzisiaj. Tutaj to samo. Z tych rowków nic nie powyciągane. Także biorę się za poprawianie tego i zaraz postaram się to jeszcze zabuchnąć podkładem trochę i postaram się to wymalować dziś. Weźmiemy sobie do tego taką szczoteczkę twardą z drutu. To jest ładne, temu nic nie brakuje. Troszeczkę przemalować jeszcze. W środku też jest ok. Trochę przejadę.
To niech se tu schnie, a ja wam pokażę, no czemu te, czemu tak auta rdzewieją. To wszystko tu białe to jest sól. Czemu tak auta tu rdzewieją? To wszystko białe to jest sól. Po prostu w tych północnych Stanach. No po prostu tu w tych północnych Stanach, tu bliżej Kanady, strasznie solą, strasznie solą po, po lodzie, po śniegu i no i temu takie auta mamy, jakie mamy. Wiem, że dużo ludzi w Polsce sprowadza ze Stanów auta i, i kupują na aukcjach, na tym Coparcie. Także kupujecie to tylko z południowych Stanów. Floryda, Arizona, Teksas, Kalifornia. Tam w ogóle soli nie ma, nie ma zimy, nie? Także tam stamtąd auta są naprawdę czyste. A ja co? Tu już pomału wyschło, wymaluję jeszcze trochę podkładem w środku. Jest jak jest, no. Tak jak mówiłem, będę miał oczy otwarte i kupię nowe. Bo to jest za, za dużo tej rdzy. Ale na razie głęboko strasznie ta rdza była i no trudno. Tego widział nikt nie będzie, a psiknę jeszcze w środku podkładem i resztę czarnym top coatem i ja myślę, że będzie. No i jak nam to tak schnie, no to chciałem zaprosić wszystkich do polubienia kanału. Może ktoś coś się nauczy, może ktoś lubi takie rzeczy, a jak nie, no to jak się ktoś chce pośmiać z biednego chłopaka w Stanach, no to jak najbardziej zapraszam do kanału, do polubienia. To sobie nam już tu schnie. Jeszcze jest mokrawe, ale no. Także myślę, że będzie ok. Te cienkie, te cienkie też wyszły ok.
Du- dużo ich mam, nie? Te co mi zostały, akurat ten jeden był tak zgnity, że się go nie dało zużyć, ale parę mam lepszych, no to zużyję te lepsze, a te gorsze co jest, no to dam na, na eBay do Żyda i zawsze trochę kasy wpadnie. No to co? No to ja na dziś się będę żegnał z wami. Zainstaluję to jutro albo pojutrze. Zainstaluję ten błotnik z tyłu. Jeżeli wszystko będzie leżeć, to już wyściągam, już będzie gotowe i ja myślę, że w sobotę zacznę rozbierać już silnik. W środku jeszcze mam tą deskę rozdzielczą ściągnąć, no ale to może po silniku. No widzimy, jak to będzie. No i górną tapicerkę muszę wymienić. To ściągnę i też nagram film o tym, jak, jak wymienić. To bardzo łatwo i tanio. No, także trzymajcie się, dzięki za oglądanie i do następnego, heja.